No dobra, a żeby do tej Japonii wyjechać, to ile trzeba mieć kasy? E, to też często e, pada takie pytanie. Więc jak to jest z pieniędzmi? No jak ja wyjeżdżałem do Japonii, e, no to w kieszeni miałem z dziesięć tysięcy złotych mniej więcej, żeby no, na pierwsze miesiące mieć. No i z tym pojechałem do Japonii, aczkolwiek w mojej sytuacji miałem gdzie mieszkać, bo wprowadziłem się do mojej dziewczyny, więc e, e, tak naprawdę nie potrzebowałem może aż tyle pieniędzy, aczkolwiek czynsz musiałem płacić, więc e, kasa bardzo szybko e, wyparowała. Jak to jest z, in-, z innymi osobami? Ile tu trzeba mieć pieniędzy? No jest to dość
Wszystko zależy od tego, w jakiej sytuacji, tak, w jakiej sytuacji przyjeżdżamy do Japonii.
ciężko powiedzieć, nie? No.
Jeżeli mamy nagraną pracę, przyjeżdżamy i kilka dni po przylocie rozpoczynamy pracę, więc mniej więcej po miesiącu dostaniemy swoją pensję, to nie potrzebujemy aż tak wielkich zasobów finansowych.
Tym bardziej, że firma pewnie jeszcze zapłaci za mieszkanie, czy może lot.
To już ciężko. To już ciężko. Duża japońska firma, jeżeli będziemy pracować w wielkiej, znanej japońskiej marce, którą większość z nas ma w swoim living roomie w postaci telewizora czy komputera, to wtedy na pewno mamy e, jakiś pakiet relokacyjny. Chociaż warto dodać, że japońscy przedsiębiorcy coraz częściej nie chcą płacić tak zwanego pakietu relokacyjnego i wolą szukać kogoś na miejscu.
Tak, o tym wspominaliśmy wcześniej, że lepiej być tu na miejscu, lepiej mieć już w ogóle wizę jakąś, tak? I wtedy bardzo łatwo jest znaleźć pracę. Wielu pracodawców nie chce im się wyrabiać wizy, bo to jest długotrwały proces, jeszcze kosztuje jakieś pieniądze pewnie. I niektórym firmom się po prostu tego nie chce robić, więc wolą wziąć kogoś tutaj na miejscu, tak? No jak to jest z tymi pieniędzmi? No to jeśli przyjeżdżasz do Tokio, większość obcokrajowców pracuje w Tokio, tak? czterdzieści procent.
Tak.
Siedzi tutaj w Tokio, bo tu jest najwięcej pracy i najłatwiej znaleźć robotę. Jeśli jak tu przylatujesz, to musisz gdzieś mieszkać. Na początek wystarczy share house, tak?
Tak.
Jakiś guest house. To ile? pięćdziesiąt tysięcy jenów w Tokio da się?
Da się znaleźć, da się znaleźć.
Miesięcznie.
Paradoks jest taki, że jeżeli będziemy mieszkać dalej od centrum, możemy mieszkać bardzo, bardzo tanio. Natomiast wykosztujemy się na dojazdy, jeżdżąc na rozmowy rekrutacyjne, na spotkania, na targi pracy. Tutaj będzie nas to bardzo bolało.
Tak, więc na początek jakiś guest house w rozsądnej lokalizacji, jeden pokoik wystarczy, żeby przetrwać te pierwsze tygodnie, miesiące w poszukiwaniu pracy, a potem już sobie znajdziesz normalne mieszkanie. Problem z mieszkaniem w Japonii jest taki, że trzeba dużo kasy wyłożyć, żeby się przeprowadzić. No trzeba, tak, dwa, trzy czynsze od razu zapłacić, czyli wychodzi od razu czterysta tysięcy jenów czy coś takiego, żeby się wprowadzić, nie?
Tak, mamy różne... Zależy. Zależy od mieszkania, ale większość na pewno a, landlordów będzie chciała od nas a, ten reikin.
Zależy od... Tak, gdzieś w Tokio. Tak.
Jakbyś to przetłumaczył?
Ojej, nie wiem.
<laughs> Wdzięcznościowe?
Pieniążki za to, za wdzięcznościowe, tak? Za to, że się wprowadza.
Tak, wdzięcznościowe, nazwijmy to z polskiego wdzięcznościowe, czyli które by wynosiło jeden czynsz, dwa czynsze miesięczne.
Bzdura.
A najbardziej typowy byłaby sytuacja, w której płacimy jeden, dwa, trzy czynsze od razu.
Tak, więc tu się można wykosztować. Więc na początek jakiś guest house, share house, albo Airbnb może też da się dało nawet na miesiąc coś załatwić, bo teraz tego jest dużo w Japonii. No i w międzyczasie szukamy roboty. No to wydaje mi się, że no z, z dziesięć tysięcy to tak, mało, mało.
To nie jest bezpieczne dziesięć tysięcy złotych. Nie powiedziałbym, to, to nie jest dużo, jeśli nie mamy pracy.
Tak, szybko wyparuje.
Jeżeli przyjeżdżamy na working holiday i, i nie mamy pracy, chcemy tutaj jej szukać na working holidayu, to błyskawicznie wyparuje, e, ponieważ będziemy mieszkać e, w guest house'ie bez własnej kuchni.
Mhm.
Będziemy zawsze jeść poza domem, to nie będzie kosztowało tanio tutaj.
Na mieście, tak. Tak, więc no jednak wycieczka do Japonii do wymarzonej pracy nie jest tanią zabawą, więc tutaj trzeba jednak trochę pokombinować i trzeba też odłożyć jakąś konkretną kasę, no bo jednak koszty są spore życia na miejscu tutaj w Japonii i może to bardzo szybko wyparować. Dobrym pomysłem jest na przykład jakiś wolontariat, coś takiego i zaraz o tym powiemy. I też można w ten sposób długo siedzieć w Japonii, nie wydając aż tyle pieniędzy. Tak, więc zapraszamy na kolejne odcinki.